Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Psalmów, Psalm 36, Zło grzechu i dobroć Boga. Dyrygentowi Dawida, sługi Pana. Bezbożny postanawia w sercu, że będzie grzeszył, nie kieruje się bojaźnią Bożą, bo jest zbyt pyszny, aby zobaczyć swą nieprawość i ją znienawidzić. Ma w ustach tylko fałsz i nieprawość, nie obchodzi go to, co dobre. O nieprawości rozmyśla na swym łóżku, uparcie trwa na złej drodze i nie chce odrzucić grzechu. Panie, do nieba sięga Twoja łaska, a wierność Twoja ponad obłoki. Twoja sprawiedliwość jak wysokie góry, a sądy Twoje jak głęboka przepaść. Wybawiasz, Panie, ludzi i zwierzęta. Jak cenna jest, Boże, Twa łaska. Ludzie chronią się w cieniu Twych skrzydeł, sycą się obfitością Twego domu, poisz ich z potoku Twoich rozkoszy. Gdyż u Ciebie jest źródło życia. W Twojej światłości oglądamy światło. Roztocz swą łaskę nad tymi, którzy Cię znają, a sprawiedliwość nad ludźmi prawego serca. Niech mnie nie zdepcze stopa pyszałka, a ręka bezbożnego nie czyni tułaczem. Oto upadli dopuszczający się nieprawości, zostali powaleni i nie mogą powstać.
Księga Rodzaju, rozdział 4. Adam współżył ze swoją żoną Ewą. Ona poczęła i urodziła Kaina. Rzekła więc: otrzymałam mężczyznę od Pana. Następnie urodziła jego brata Abla. Abel został pasterzem owiec, a Kain uprawiał rolę. Po jakimś czasie Kain składał Panu ofiarę z plonów ziemi. Także Abel złożył ofiarę z pierworodnych zwierząt swojego stada oraz z ich tłuszczu. Pan spojrzał na Abla i jego ofiarę. Na Kaina natomiast i jego ofiarę nie spojrzał. Kain bardzo się rozzłościł i chodził ze spuszczoną głową. Wtedy Pan rzekł do Kaina: dlaczego się złościsz i chodzisz ze spuszczoną głową? Czyż nie jest tak, że jeśli dobrze postępujesz, podnosisz głowę, a jeśli nie postępujesz dobrze, grzech czyha u twych drzwi? On chce tobą zawładnąć, a przecież ty możesz nad nim panować. Kain powiedział coś do swojego brata Abla. A gdy byli na polu, Kain rzucił się na swego brata Abla i zabił go. Wtedy Pan zapytał Kaina: gdzie jest twój brat Abel? On na to: nie wiem, czyż jestem stróżem mojego brata? A Bóg zapytał: co uczyniłeś? Krew twojego brata woła do mnie z ziemi. Dlatego odtąd bądź przeklęty na tej ziemi, która się otworzyła, aby przyjąć krew twojego brata przelaną przez ciebie. Gdy będziesz uprawiał tę ziemię, nie da ci już plonów. Będziesz na ziemi tułaczem i zbiegiem. Wtedy Kain rzekł do Pana: zbyt ciężka jest moja kara, bym mógł ją dźwignąć, bo wypędzasz mnie dzisiaj z tej ziemi i muszę się ukrywać przed tobą. Tułaczem i zbiegiem będę na ziemi, więc każdy, kto mnie spotka, może mnie zamordować. Pan mu odrzekł: nie. Ktokolwiek by zabił Kaina, poniesie siedmiokrotną karę.
Dał więc Pan Kainowi znamię, by ludzie, których spotka, nie zabili go. Wtedy odszedł Kain sprzed oblicza Pana. Zamieszkał w krainie Nod, na wschód od Edenu. Kain współżył ze swoją żoną, a ona poczęła i urodziła Henocha. Zbudował też Kain miasto i nazwał je imieniem swojego syna, Henoch. Henochowi urodził się Irad, który był ojcem Mechujaela. Mechujael był ojcem Metuszaela, a Metuszael Lameka. Lamek wziął sobie dwie żony. Jedna nazywała się Ada, a druga Silla. Ada urodziła Jabala, a był on przodkiem ludzi mieszkających w namiotach i przy zwierzętach. Jego bratem był Jubal, a był on przodkiem grających na cytrze i flecie. Silla zaś urodziła Tubal-Kaina, który był przodkiem wszystkich obrabiających brąz i żelazo. Jego siostrą była Naama. Rzekł kiedyś Lamek swym żonom: Ado i Sillo, słuchajcie. Żony Lameka, przyjmijcie me słowa. Zabiję mężczyznę za ranę, a dziecko za siniec. Jeśli Kain ma być pomszczony siedmiokrotnie, to Lamek 77 razy. Adam znów współżył ze swoją żoną i urodziła mu syna. Dała mu imię Set, mówiąc: Bóg dał mi innego potomka zamiast Abla, którego zabił Kain. Setowi również urodził się syn, którego nazwał imieniem Enosz. Wtedy zaczęto wzywać imienia Pana. Mądrość Syracydesa, rozdział 37. Każdy przyjaciel mówi: jestem przyjacielem, ale zdarza się przyjaciel tylko z nazwy. Czyż nie jest śmiertelnym cierpieniem, gdy towarzysz lub przyjaciel zmienia się w nieprzyjaciela? O przewrotna żądzo, skąd się wzięłaś, aby przykryć oszustwem powierzchnię ziemi?
Bywa towarzysz, który cieszy się z pomyślności przyjaciela, lecz w czasie nieszczęścia staje po przeciwnej stronie. Bywa przyjaciel, który trudzi się wspólnie, ale dla żołądka, lecz w chwili walki chwyci za tarczę. Nie zapominaj o serdecznym przyjacielu, nie zaniedbuj go, żyjąc w dostatku. Każdy doradca chwali swoją radę, lecz bywają ci, którzy doradzają na swoją korzyść. Strzeż się doradcy, dowiedz się wcześniej, czego mu potrzeba. On może dawać rady z myślą o sobie i nie rzuci losów na twoją korzyść. Będzie ci mówił, obrałeś dobrą drogę i stanie z daleka, by patrzeć, co ci się przydarzy. Nie radź się u tego, kto cię podejrzewa, i ukryj twój zamiar przed zazdrośnikami. Nie prowadź rozmów z kobietą o jej rywalce, z tchórzliwym o wojnie, z kupcem o wymianie towaru, z handlarzem o sprzedaży, ze skąpcem o wdzięczności, z samolubnym o dobroczynności, z leniwym o jakiejkolwiek pracy, z pracownikiem sezonowym o przyszłorocznych siewach, z leniwym sługą o ciężkiej pracy. Nie szukaj u nich żadnej rady. Trwaj natomiast przy człowieku pobożnym, o którym wiesz, że zachowuje przykazania, który jest do ciebie podobny i który będzie ci współczuł, jeśli upadniesz. Trzymaj się rady swego serca, gdyż nie masz nikogo bardziej wiernego. Wnętrze człowieka może lepiej go przestrzec niż 7 strażników siedzących na wieży. A ponad wszystko proś Najwyższego, aby utwierdził w prawdzie twoją drogę. Początkiem każdego czynu jest słowo, a przed wszelkim działaniem jest namysł. W sercu znajdują się ścieżki decyzji. Ma ono 4 możliwości: dobro i zło, życie i śmierć. Ale nad wszystkimi panuje język. Może być człowiek zdolny, pouczający wielu, a wobec siebie samego bezsilny. Bywa mędrkujący i nienawidzony za swoje słowa. Skończy on z braku pożywienia. Nie została mu dana łaska od Pana i zostanie pozbawiony wszelkiej mądrości. Bywa ktoś mądry wobec siebie samego, a owoce mądrości są dobre dla jego ciała.
Człowiek mądry będzie nauczał własny naród, a owoce jego mądrości będą wiarygodne. Człowiek mądry przysparza błogosławieństw. Będą go błogosławić wszyscy, którzy na niego patrzą. Życie człowieka to liczba dni jego, a dni Izraela są nieprzeliczone. Mędrzec odziedziczy szacunek w swoim narodzie, a jego imię będzie żywe na wieki. Synu, doświadczaj w życiu samego siebie i nie dopuść do niczego, co mogłoby ci zaszkodzić. Nie wszystko bowiem przystoi każdemu i nie każdy we wszystkim ma upodobanie. Nie pożądaj każdej przyjemności i nie oddawaj się obżarstwu. Nadmiar jedzenia prowadzi do choroby, a żarłoczność prowadzi do wymiotów. Przez obżarstwo umarło wielu. Kto się ma na baczności, wydłuża swe życie. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 10. Potem odszedł stamtąd i drugim brzegiem Jordanu udał się do Judei. Tłumy znowu schodziły się do niego, a on je nauczał, jak to miał w zwyczaju. Wtedy przyszli do niego faryzeusze i wystawiając go na próbę pytali, czy wolno mężowi rozwieść się z żoną. On ich zapytał: co wam nakazał Mojżesz? Oni odpowiedzieli: Mojżesz pozwolił sporządzić dokument rozwodu i oddalić. Wtedy Jezus powiedział im: napisał wam to przykazanie, dlatego że macie zatwardziałe serca. Lecz od początku stworzenia Bóg stworzył ich mężczyzną i kobietą. Z tego powodu mężczyzna opuści ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną, i staną się dwoje jednym ciałem. Tak już nie są dwoje, a jedno ciało. Tego więc, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. W domu ponownie uczniowie pytali go o to. Powiedział im: jeśli ktoś porzuca żonę i żeni się z inną, popełnia cudzołóstwo względem niej. I jeśli by ona porzuciła swego męża i wyszła za innego, też cudzołoży.
Przynoszono do niego dzieci, aby je dotknął, ale uczniowie stanowczo tego zabraniali. Kiedy Jezus to zobaczył, oburzył się i powiedział: Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, bo do takich jak one należy Królestwo Boże. Zapewniam was, kto nie przyjmuje Królestwa Bożego jak dziecko, nie wejdzie do niego. Potem brał je w objęcia i błogosławił, kładąc na nie ręce. Gdy wyruszał w drogę, przybiegł pewien człowiek i padając przed nim na kolana zapytał: Nauczycielu dobry, co mam robić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odrzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden Bóg. Znasz przykazania. Nie popełnisz morderstwa, nie dopuścisz się cudzołóstwa, nie będziesz kradł, nie złożysz kłamliwego zeznania, nie dokonasz grabieży, czcij swego ojca i matkę. On mu odpowiedział: Nauczycielu, przestrzegałem tego wszystkiego od młodości. Wtedy Jezus przyjrzał mu się, umiłował go i powiedział: Jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj, co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem wróć i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości. Wtedy Jezus, rozglądając się wokoło, powiedział do swoich uczniów: Jak trudno jest wejść do Królestwa Bożego tym, którzy mają majątek. Uczniowie zdumieli się na te słowa, lecz on powtórzył: Dzieci, jakże trudno jest wejść do Królestwa Bożego. Łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Oni tym bardziej się zdumiewali i mówili między sobą: Któż więc może się zbawić? Jezus przyjrzał im się uważnie i powiedział: Dla ludzi to niemożliwe, ale nie dla Boga, bo dla Boga wszystko jest możliwe. Wówczas Piotr powiedział do niego: Oto my zostawiliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: Zapewniam was, każdy, kto opuścił dom, braci, siostry, matkę, ojca, dzieci albo pole, ze względu na mnie i ze względu na Ewangelię, otrzyma stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życie wieczne w przyszłości. Wielu zaś pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi.
Byli właśnie w drodze, zdążając do Jerozolimy. Jezus ciągle ich wyprzedzał tak, że się dziwili, a ci, którzy szli za nim, byli przestraszeni. Jezus ponownie przywołał 12 i zaczął im mówić o tym, co miało go spotkać. Oto teraz zdążamy do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy zostanie wydany wyższym kapłanom i nauczycielom Pisma. Oni skażą go na śmierć i wydadzą poganom. Będą z niego drwić, pluć na niego, wychłoszczą go i zabiją, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. Wtedy podeszli do niego synowie Zebedeusza, Jakub i Jan, i powiedzieli: Nauczycielu, chcemy, żebyś uczynił dla nas to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: Co takiego chcecie, abym wam uczynił? Rzekli mu: Spraw, abyśmy zasiedli w twojej chwale, jeden po twojej prawej stronie, a drugi po lewej. Jezus im odpowiedział: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus im powiedział: Kielich, który ja mam pić, będziecie pić, i chrzest, którym ja jestem chrzczony, wy też przyjmiecie. Jednak nie do mnie należy rozdawać miejsca po mojej prawej lub po lewej stronie, lecz dostaną je ci, dla których je przygotowano. Gdy to usłyszało 10, zaczęli oburzać się na Jakuba i Jana. A Jezus przywołał ich do siebie i powiedział: Wiecie, że ci, którzy są uznawani za władców narodów, ciemiężą je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak powinno być wśród was. Ale kto by chciał stać się wielki między wami, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być między wami pierwszy, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie jako okup za wielu. Tak przyszli do Jerycha. Kiedy razem z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, siedział przy drodze niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza. Słysząc, że Jezus z Nazaretu przechodzi, zaczął głośno krzyczeć: Synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną.
Wielu nakazywało mu, aby umilkł, lecz on jeszcze głośniej krzyczał: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Wtedy Jezus zatrzymał się i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Odwagi, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się i szedł do Jezusa. A Jezus zwrócił się do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Niewidomy odpowiedział mu: Rabbuni, żebym przejrzał. Odrzekł Jezus: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Zaraz przejrzał i szedł drogą za nim.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.